Cześć wszystkim, z tej strony Tytanis. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o tym, jak działa Ignite i o tym, jak skalować go, żeby zadawał jak największe obrażenia i żeby było to dla nas jak najbardziej opłacalne. Tak jak zawsze powtarza Piotr Maciejczak, najsilniejszą umiejętnością w Path of Exile 2 jest umiejętność czytania. I od tego właśnie zaczniemy. W grze możemy znaleźć tego typu tooltip, który tłumaczy nam krok po kroku, jak działa Ignite i jak jest liczony. I problematyczne może być dla wielu z nas to, że jest to po angielsku, dlatego służę pomocą i tutaj mamy Ignite'a po polsku. Ignite to dolegliwość, która zadaje obrażenia od ognia w czasie i trwa domyślnie 4 sekundy. Obrażenia od ognia od trafień przyczyniają się zarówno do szansy na podpalenie, jak i do wielkości podpalenia, więc trafienie zadające większe obrażenia od ognia częściej podpalają i powodują silniejsze podpalenia. Domyślnie trafienie ma 1% szansy na podpalenie za każde 4% ailment thresholdu celu. Więc jak to rozumieć? Im mocniej bijemy przeciwnika, tym większa szansa na to, że go podpalimy i tym większe obrażenia będzie zadawać mu podpalenie. Mamy tutaj też informację, że domyślne trafienie ma 1% szansy na podpalenie za każde 4% ailment thresholdu celu. Co to oznacza? Ailment threshold to jest, ile odporności ma dana postać na wszelkie maści negatywne efekty typu podpalenie, zatrucie, porażenie, krwawienie itd. Ailment threshold skalowany jest z ilością życia danej postaci, więc im więcej życia mamy my albo przeciwnik, tym większy ailment threshold ma dana postać. Jedynym wyjątkiem są tutaj unikalni bossowie, którzy mają specjalnie zmniejszony ten ailment threshold i wyrównany do danej wartości, żebyśmy mieli szansę jakkolwiek nałożyć efekty na nich, bo przy wartości życia typu 4 miliony nałożenie takiego podpalenia, krwawienia czy czegokolwiek byłoby prawie że niemożliwe. Jedziemy dalej. Podstawowa wielkość podpalenia to obrażenia od ognia na sekundę równe 20% obrażeń od ognia zadanych przez trafienie, które je zadało. Jest to obliczane przy użyciu ostatecznych obrażeń zadanych przez trafienie, ale bez żadnych modyfikatorów celu, które wpływają na to, ile obrażeń otrzyma od trafienia. Na tę wielkość nie wpływają żadne modyfikatory zadawanych przez Ciebie obrażeń. Początek tego tekstu raczej jest jasny. 20% z tego, co zadamy przeciwnikowi, zadamy dodatkowo w formie podpalenia. Bardziej skomplikowana jest ta druga część tekstu, w której mowa jest o tym, że nieważne, jakie modyfikatory są nałożone na cel, nie zwiększy to naszych obrażeń od ognia. O jakich modyfikatorach tutaj mowa? Mówimy tutaj o modyfikatorach typu shock, mówimy o fire exposure, o jakichkolwiek słabościach, które mogą zwiększyć obrażenia otrzymywane przez przeciwnika. Dalej możemy przeczytać modyfikatory i osłabienia, które wpływają na zdolność przeciwnika do zmiany obrażeń, np. szok, mogą mieć wpływ na obrażenia, jakie przeciwnik otrzymuje od podpalenia, ale wszelkie modyfikatory, które odnoszą się konkretnie do obrażeń od trafienia, np. penetracja, nie mają wpływu na obrażenia od podpalenia. To znaczy, nakładając szok na wroga, to nasz Ignite, który jest już nałożony na wrogu, jak najbardziej zada większe obrażenia z każdą sekundą. Bazowo szok nałożony na wroga powoduje, że otrzymuje on 20% zwiększone obrażenia, więc nasz Ignite będzie zadawać dodatkowo 20% więcej obrażeń. Ale modyfikatory typu penetracja, czyli na przykład Fire Penetration, odnoszą się tylko i wyłącznie do obrażeń od trafienia.
Więc Fire Penetration nie ma wpływu na to, ile Ignite będzie zadawać obrażeń. Tutaj mam dla Was przedstawione, jak wyliczany jest ten Ignite w bardzo prostych czterech krokach. Jeżeli mamy jakąś umiejętność, która ma zadać 1000 obrażeń od ognia od uderzenia, zostaje to pomniejszone przez 20% odporności na ogień przeciwnika. Oczywiście te 20 to jest tylko przykładowa wartość, przeciwnik może mieć tutaj 0, może mieć 60, 80, mało istotne. W przykładzie dajemy sobie 20%, zmniejsza nam to wartość z tego 1000 do 800 i 20% z tych 800 to są obrażenia od ognia, jakie będziemy mu zadawać. Więc zostaje nam tutaj 160 obrażeń na sekundę, a Ignite działa przez 4 sekundy, więc daje nam to w sumie 640 dodatkowych obrażeń od podpalenia. I jak możemy teraz skalować sobie to, żeby ta wartość tego podpalenia tutaj była jak największa? Jeżeli spojrzymy sobie dalej i zwiększymy na przykład obrażenia od Fire Damage na drzewku, bądź włożymy sobie jakikolwiek amulet czy tam pierścień, który będzie mieć increase'a do Fire Damage, to zwiększamy sobie tą bazową wartość z tego 1000 tutaj. Dodajemy sobie 20% do tego 1000, wychodzi nam 1200, więc z automatu jak przebijamy się tutaj przez rezisty od przeciwnika, zmniejszamy to o 20%, zostaje nam 960 i widzimy, że tutaj już ta wartość wzrosła do 192 na sekundę, co daje nam łącznie 768. I jak porównać to teraz do takiego Magnitude of Ignite? Jak damy sobie jak gdzieś Increase Magnitude of Ignite, to wartość tutaj pozostaje ta sama. Więc porównując sobie notkę, która ma 20% increase fire damage i porównując sobie notkę, która daje 20% increase magnitude of ignite, to wartość Ignite'a pozostaje bez zmian. Jedyne, co nam tutaj spada, to ta wartość. Ile obrażeń zadamy przeciwnikowi. Więc jak sobie porównamy to, to dużo bardziej opłaca się zwiększać obrażenia od ognia, żeby sam Ignite rósł, niż zwiększać bezpośrednio obrażenia od Ignite'a. Lecąc dalej, jak to wygląda w przypadku penetracji rezistów od przeciwnika? Jeżeli zadajemy 1000 obrażeń i penetrujemy 20% rezistów od przeciwnika, to w tym przypadku nadal zadajemy tutaj 1000. 20% z tego nam daje 200 na sekundę przez 4 sekundy i to nam daje 800. Tak jak w tooltipie mieliśmy napisane, że sama penetracja nie zwiększa nam wartości obrażeń od podpalenia, tak samo podpalenie możemy sobie zwiększyć tą penetracją. Bo w przypadku, kiedy mamy taką penetrację 20% Fire Resa na przeciwniku, który ma 20% Fire Resa, zadajemy mu wtedy 100% naszych obrażeń i 20% z tego daje nam znacznie większą wartość niż bez tej penetracji. Jedyne, co penetracja nie może bezpośrednio zwiększyć, to tej wartości tutaj. Tych dwóch kafelków nie jesteśmy w stanie zwiększyć przez penetrację. Przechodząc dalej, jeżeli chcemy jeszcze bardziej to zeskalować, to bardzo przydatne tutaj są oczywiście krytyki. Bazowa wartość krytyka to 200% obrażeń, więc jeżeli mamy 1000, wejdzie nam tutaj ten krytyk, to zadamy 2000 obrażeń. Przechodząc przez 20% resistów, zostaje nam 1600 i to zwiększa nam jeszcze bardziej te obrażenia od Ignite'a, bo aż do 1280. Przechodząc do przykładu szoka, tak jak mieliśmy opisane na tooltipie, wszelkiego rodzaju osłabienia, jakie mamy na przeciwniku, nie mają wpływu na to, jak wyliczany jest Ignite od trafienia. Więc pomimo tego, że zadamy tak naprawdę więcej obrażeń, gra nadal pod spodem wylicza nasze obrażenia od Ignite'a z tej bazowej wartości 1000 Co przechodzi nam na 800, 20% z tego i w tym przypadku zmienia nam tutaj już tą wartość, ponieważ w momencie, kiedy Ignite jest już nałożony na wrogu i ten wróg ma na siebie nałożonego szoka, to sam Ignite zadaje większe obrażenia. Więc 160 na sekundę dodać 20% przez bazowego szoka daje nam 192 obrażenia na sekundę z samego Ignite'a. I w ostatnim slajdzie chciałbym Wam porównać to wszystko. Jak pewnie zauważyliście, obrażenia od szoka są tutaj rozbieżne z tym, co było w poprzednim slajdzie. Patrząc tutaj, mamy jedynie 800 obrażeń zadanych od uderzenia, a tutaj mamy 960. Skąd ta różnica? 800 to jest jedynie wartość, która jest brana pod uwagę do tego, jak działa Ignite, ile obrażeń on będzie zadawać, a 960 to faktyczna wartość, jaką zadamy od tego uderzenia, więc sama wartość tego wzrasta nam znacząco, więc ta liczba tutaj też jest dużo wyższa, niż byłaby w przypadku, gdybyśmy brali pod uwagę tylko i wyłącznie to, co jest brane do wyliczania Ignite'a. A więc co możemy wywnioskować z tego wszystkiego? Jak widzicie, same zwiększanie naszych obrażeń od ognia jest bardziej wartościowe niż zwiększenie Magnitude of Ignite. Zwiększając sam Magnitude, zwiększamy tylko Ignite'a, zwiększając obrażenia od ognia, zwiększamy i obrażenia od uderzenia, i obrażenia od Ignite'a. Sama penetracja nie wpływa na bezpośrednie obrażenia od Ignite'a, ale pośrednio uderzamy więcej, więc sam Ignite też zadaje więcej obrażeń. Krytyk w porównaniu do pozostałych jest najciężej do pozyskania, ale zadaje największe obrażenia, więc jeżeli mamy taką możliwość na drzewku albo w przedmiotach, warto iść w tego krytyka, ponieważ wtedy i nasze uderzenie, i nasz Ignite będzie zadawać niebotycznie większe obrażenia niż w porównaniu do pozostałych wzmocnień. Sam szok nie wpływa na to, jak wyliczany jest Ignite, ale wpływa na obrażenia przez tego Ignite'a i to, ile obrażeń zadamy przeciwnikowi, więc jakąś formę szoka też warto mieć, jeżeli mamy taką możliwość. Mam nadzieję, że film był dla Was jasny, że rozumiecie teraz lepiej, w jaki sposób działa Ignite i że będziecie w stanie przeskalować Wasze postacie jeszcze bardziej po tym filmie. Dzięki za obejrzenie do końca i do zobaczenia w następnym filmie.